Hejka, to my, Mela i Kiara, i dzisiaj byśmy chciały się przedstawić i opowiedzieć coś o kanale. Zacznijmy ode mnie, czyli od Meli. Więc nazywam się Mela, moja siostra to Kiara. Bardzo kocham koty oraz moje urodziny są w jesień. Sorka, że przerywam, ale czy moglibyście nas zaobserwować na Roblox? Jeśli tak, to strasznie dziękujemy. Jeśli nie, to szkoda, ale spoko. Wracając do tematu, lubię także kolor żółty, różowy oraz biały. Moje ulubione dania to pizza lub spaghetti. Nie nagrywamy na TikToku. Teraz przejdźmy do Kiary, więc jest ona młodsza ode mnie i bardzo lubi grać. W Murder Mystery 2 to jej ulubiona gra. Jej ulubiony kolor to chyba fioletowy, a drugi to różowy. Nie znam jej ulubionych dań, bo ona sama nie wie, co lubi jeść, a ma ona urodziny w zimę. Bardzo kocha koty. Dodatkowa informacja to to, że nie mamy w prawdziwym życiu imion. Mela i Kiara, tylko te imiona są od naszych kotów, które będziemy mieć w październiku. Myślę, że to tyle od Kiary. Informacje kanału? Będziemy robić ocenianie skinów na Roblox, ale za OBS za Roblox. Może zrobię tutorial, jak obserwować? To tyle. Kocham was!